Jesteśmy w środku. Tutaj, jak wam mówiłem wcześniej, jest pierwsza wystawa. Pamiętajcie, że tu był szpital również, czyli mamy nosze. Zobaczcie, stare walizki. Może wam dodam, schron posiada trzy długie korytarze, dwa krótsze. Tak jak mówiłem wam wcześniej, był zbudowany 42-43 przez Polaków. Mamy również nietoperka jednego. Ogólnie tutaj nocują dwa nietoperki. Jak widzicie, ściany żelbetonowe, dosyć grube. Mamy za sobą grupę zwiedzającą. My jesteśmy troszeczkę uprzywilejowani, ponieważ nie jesteśmy tu pierwszy raz, znamy obsługę. Wpuszczono nas samych oczywiście. Zobaczcie sami. Tutaj za tymi drzwiami, które widzicie, spróbuję się troszeczkę wam oddalić, żeby je pokazać. Za tymi drzwiami było wejście do szpitala. Bo pamiętajcie, że gdy były naloty, to w tym momencie trafiały tu również osoby, które były ranne. Zobaczcie to. Maski przeciwgazowe. Jak słyszycie, w tle oprowadzają osoby, czyli każdy, kto tu przyjedzie, nie zna się na militariach, nie zna tego, co ja wam opowiedziałem wcześniej w live'ie, że jest to schron przeciwlotniczy. W tym momencie wchodzi z przewodnikiem, nie jest pozostawiony oczywiście sam sobie. A tutaj, słuchajcie, dochodzimy do toalety. Oczywiście zaraz wam pokażę ją bliżej. Zobaczcie sami.
Okres II wojny światowej. Tak kiedyś było. Czyli co? Wiadro, tak jak widzicie, i sraczyk. Tak jak widzicie, tak jak słyszycie również w okresie PRL-u, czyli za czasów komuny, ten schron był zamknięty i był przygotowany, gdyby, Kasia, uważaj, woda, gdyby był atak, do tego, aby poznaniacy mogli się tutaj schronić. Czyli słuchajcie, przepraszam Was bardzo, ale na podłodze, jak widzicie, woda. Całe ściany są suche w miarę. Nie ma, słuchajcie, kłopotu, ale mamy w Sołaczu dwa stawy. Ostatnio troszeczkę popadał deszczyk. No i mamy przeciek. Więc muszę iść powoli. Jak widzicie, sami mamy też skrzynię niemiecką. Tak jak widzicie. Tutaj jest przyrząd, z chwilą, gdy nie było powietrza, ręcznie korbką, tak jak widzicie. Dana osoba kręciła, a powietrze było pompowane tą stroną do schronu. Jest to bardzo ciekawe. To już czasy, powiedzmy, PRL-u oczywiście, ale bardzo ciekawa rzecz. Kurde, nie przypuszczałem, słuchajcie, że będzie tyle wody. Założyłbym wyższe buty. No niestety nie założyłem. Kurde. Tutaj mamy, jak widzicie, wodę w takim baniaku. Jest to baniak oryginalny. Każdy, kto wchodził do schronu, mógł się umyć. Również osoby, które były, powiedzmy, po ostrzale, czyli były ranne, mogły tutaj skorzystać z czegoś takiego. No i to w zasadzie koniec. Wiecie co, jestem goniony przez grupę, która idzie za nami, więc także muszę się spieszyć, ale jesteśmy na wyjściu schronu. Schron sam schron mógł pomieścić 100 osób. 100 osób. Czyli muszę się przedostać.
Marcin.
Słuchajcie, tu jest takie wyjście. Zobaczcie Kasię. Nie jest to takie proste. Więc jak widzicie, <laughs> trzeba poświęcić się troszeczkę. Muszę jej rękę podać.
Nie, nie, nie.
Tak. Bo to nie jest takie proste wyjść z tego schronu. Zobaczcie, jaki jest gruby. Grubość jest około ponad 1,5 metra. Jesteśmy na zewnątrz. Machałem się. Musieliśmy się pospieszyć. Ale myślę, że było fajnie.
Powstańcy wielkopolscy mimo słabych sił odparli atak samochodu, który nie był wspierany przez piechotę. Został jedynie trafiony i wycofuje się na wcześniejszą pozycję. Ja też nic nie widzę. Po wzmocnieniu posterunku, przegrupowaniu sił nadciągają Prusacy. Powstańcy odnoszą ciężkie straty, natomiast walka wciąż trwa.